Fałszywe myśli, które trzymają cię przy alkoholu. Jak przestanę pić, to nie będę pasował do ekipy. Sprawdź to. Jak nie stanie się nic, to znaczy, że ci ludzie są naprawdę bliscy i przyjaźni. A jeśli ich stosunek się zmieni, to może czas znaleźć sobie nową ekipę, nie? Bez alkoholu nie umiem się odprężyć. A kiedy ostatnio po pracy relaksowałeś się inaczej niż browarem? Przypomnij sobie inne przyjemności. Gorącą kąpiel, smaczny posiłek czy super seks z ukochaną. A na koniec spokojny sen i poranek bez kaca i zmęczenia. Alkohol pomaga mi zasnąć. Alkohol to chwilowe znieczulenie. Nie zasypiasz naprawdę, tylko tracisz przytomność przez zatrucie. Dlatego rano czujesz się zmęczony i niewyspany, bo organizm zamiast się regenerować, walczył z trucizną. Nie potrafię się bawić bez drinka w ręku. Czego się boisz? Przed czym się chowasz? Przed ludźmi? Przed ich osądem? Gdy wzmocnisz swoją samoocenę, zaczniesz się bawić naprawdę, będąc sobą, bez potrzeby ukrywania się za maską z alkoholu. Przecież to tylko kilka piwek, co mi to szkodzi? To iluzja, która daje ci poczucie, że wszystko kontrolujesz. Serio? Uważasz, że kilka piw dziennie i kilkanaście w weekend nie ma wpływu na twoje zdrowie i życie? Dziś może tego nie czujesz, ale w przyrodzie nic nie ginie i każdy alkoholik płaci rachunek za swoje pijackie błędy. A jaki będzie wysoki, to zależy tylko od ciebie.